Give it to you, no interruption. In your home, oh, on the phone, on the phone, all alone, all alone, I give it to you, no interruption.
Hej, cześć, witajcie z tej strony Draco, witam was na serwerze Second World. Zapraszam na serwer, jest to serwer RPG z różnymi pracami, stałymi, jak i dorywczymi. Na serwerze znajdziecie też cztery frakcje, czyli San Fierro Medical Center, San Fierro Police Department, San Fierro Fire Department, czyli szpital, policja i straż pożarna. I jeszcze jedna, służby miejskie, czyli Straż Miejska. Siedziby Straży Miejskiej jest jeszcze nie zrobiona. Ta frakcja jest w gotowości, gdzie w gotowości? Niedokończona po prostu. Na mapie litera zielone S to jest praca dorywcza, czyli możecie tam podchodzić i zarabiać. Czerwony krzyżyk, do którego właśnie jadę, to jest szpital, niebieski kogucik to jest policja, czerwony kogucik to jest straż pożarna, ale po prostu blip na mapie nie jest wgrany. W górnej części San Fierro jest niebieski samochodzik. Jest to giełda samochodowa, którą za chwilę pokażę. Ale na początku pokażę wam szpital. Widzimy się w środku. Dobra, weszliśmy do szpitala. Tutaj macie recepcję, ubrałem sobie skina doktorka. Tu macie recepcję, tu wszystko tam siedzimy tutaj wszystko. Tu po prawej stronie macie salę chorych. Macie kilka takich sal. Jak widzicie, z interioru można zobaczyć, co jest poza budynkiem. Jest to fajnie zrobione. Tu macie kolejną salę. Ogólnie macie trzy sale i jest około 5 łóżek. Tu macie, że tak powiem, gabinecik lekarza. Czy to jak to można to nazwać. Dobra. Przejdę teraz do zaplecza. Zaplecze znajduje się tutaj. No tu jeszcze jest jakaś sala. Nie wiem, tu macie zaplecze. Tu rozpoczynacie pracę lub zakończacie. Tutaj wybieracie skiny. Są trzy skiny jak na razie. Taki akademii, taki ratownika i taki doktora. Tu, tak jak mówiłem, tu macie takie zabawki. Tu macie jakiś pokoik. Ogólnie interior fajny, polecam wam, jak chcecie, ściągajcie. To jest po prostu z neta. Jeszcze jedno, macie w opisie IP serwera oraz link.
Pokażę wam teraz policję. No widzimy się przy komisariacie. Dobra, jesteśmy na parkingu policyjnym. Tu jak widzicie stoją radiolki. Lecz będą dodane jeszcze pojazdy SWAT, duże pojazdy policyjne, tak zwane lodówy. Tu macie jeszcze podziemny parking. Lecz tu jeszcze nie ma i te pojazdy wszystkie będą przerzucone tutaj. I tu będzie po prostu zejście. Zaraz wam pokażę coś, co jest wewnątrz komisariatu. Macie dwa wyjścia. Dwa wejścia, wyjścia. Tu macie jedno wejście do komisariatu od strony parkingu i z drugiej strony macie takie sale. Tu macie, że tak powiem, salę przesłuchań. I już wam pokazuję dalej, co jest. Tutaj, a tu byłem. Tu macie takie te. Tu macie tam wejście, tu macie więzienie. Tu macie cele. Tu jakieś pokoiki. No, tu macie cele właśnie, no. O, ktoś wbił na serwer. I tyle. No i tu macie jeszcze takie komputeriki. Tu macie wszystko. No i teraz wam pokażę urząd. To widzimy się przy urzędzie. Dobra, jesteśmy przy urzędzie i jakoś tutaj dobiegłem. Wbił drugi właśnie właściciel Rudy. Tu macie urząd, tu jest nagroda, która z eventu, który odbędzie się 6 maja o godzinie 20. Ten event organizuje Rudy. O, Rudy wyszedł z gry. Dobra, wybór pracy. Tu macie prace różne. Jak na razie można przystąpić do medyków lub tam do policji poprzez urząd. Tylko wymagana jest reputacja, którą zaraz wam pokażę, jak zarabiać. Czy tam farmić, jak to tam mówicie. Tu możecie zmienić tablicę w samochodach za 5000. Obojętnie jaką podajesz, do 6 znaków, czy tam 7. Tu zdawanie prawa jazdy. Tu macie takie, bla bla bla. Tu jak widzicie, lotnicze i łodzie są w trakcie pracy, czyli nie są jeszcze zrobione. Tu sprzedaż pojazdów, tu wam się w lewym górnym rogu pokazuje, co trzeba wpisać. O, tu macie jeszcze drugie piętro.
Wpisujecie ukośnik winda i po 5 sekundach ona jedzie w górę. I tu macie tak. I tu się znajduje, że tak powiem, siedziba Straży Miejskiej. Tu wchodzicie w blip, rozpoczynacie pracę, tu wchodzicie w skina i jesteście. Nie chcę się na winę czekać. Zeskoczę. Teraz pokażę wam pracę mechanika. Dobra, jesteśmy przy mechaniku. Są tutaj dwa stanowiska. W jednym możecie naprawiać pojazdy, w drugim możecie montować światła. Światło bodajże jest 8. Tak, chyba 8. Będą dane inne. Mechanik, praca mechanika, skiny 3. I co tu mu powiedzieć dalej? Przepraszam za muzykę, oby się nie przejebali. Tu macie lakiernię. Dobra, jesteśmy już na pracy, która się nazywa koszenie trawników. Jeździcie i do tych punktów i dostajecie od jednej reputacji do trzech. Wbijanie takich 300 na przykład jak ja mam, to jest pół godziny do godziny jeżdżenia, zależy jak się wam się poszczęści. Pokażę wam chwilę. Czasami wyskakuje okieneczko, ile dostajecie reputacji, to za tam zapracowanie. I tak. O, no i widzicie. Nie ma to jak praca na serwerze. 3 reputacji. No. Następną może rzeczą będzie przechowywanie samochodów. To się widzimy przy niej zaraz. Dobra, znajdujemy się przy przechowywalni samochodów. Tutaj w tym dużym blipie pozostawiamy pojazdy, czyli wjeżdżamy po 3 sekundach pojazdnika i znajduje się już w przechowywalni. Tu odbieracie pojazdy, wchodzicie w blip i tu wybieracie, jaki samochód chcecie odebrać. Niestety ja żadnego samochodu jak na razie nie mam, bo mi nie są potrzebne, bo ja się mogę tepać gdzie chcę. I tyle. Może pokażę wam jedną z prac, która mi się podoba. Jest to praca... Jaka praca?
Nie ma takiej pracy, która jest najlepsza. Wiecie dlaczego? Bo wszystkie prace są dobre, tylko trzeba umieć zarabiać. Na serwerze znajduje się około 10 prac, jak się nie mylę. Tak, 10 prac. Czy tam 11. Może po prezentacji nagram krótki odcineczek, pokaz wszystkich prac. A teraz to się z wami żegnam. Wbijajcie na forum, link w opisie, jak i na serwer, IP w opisie. Na serwerze będą też często eventy, raz w tygodniu bynajmniej. O. Zapraszam na serwer, dowiecie się ode mnie, pytajcie na serwerze o co chcecie, odpowiem wam z miłą chęcią. Na razie, cześć i wbijajcie.